To co, trenerze, pijemy?
E, e, ja nie piję takich wyskokowych e, napojów. E, Marcin e, Najman jak zawsze agresywny, rzucił butelką w Trybsona, ale to ja dostałem w ramię.
I jest kontuzja.
E, I jest kontuzja. Ale każdemu się może zdarzyć.
Niedobrze. Co tu jest napisane?
A to przeczytaj, bo ja nie chcę, e, bo ja muszę być trochę bezstronny.
Wino Najman szybko klepie i zostaje niesmak.
E, nie, nie chcę się wypowiadać, bo i trenowałem e, e, Marcina Najmana, a teraz trenuję Trybsona.
Zgadza się?
E, z jednej strony e, jestem trenerem Trybsona i z całym sercem za nim, bo jestem trenerem, ale nie chcę obrażać Marcina Najmana, bo po prostu wszyscy go obrażają, więc ja jakby zachowam umiar.
Kto był lepszym uczniem, albo kto jest lepszym uczniem, może tak?
Okaże się na walce.
Szymon Kołecki najlepszy na pewno.
<laughs> Szymon Kołecki, Michał Oleksiejczuk, to są, e, znamy.
To znamy, tak, ale to U F C.
No. No. A, jeszcze były mój uczeń e, Krzysztof Jotko.
No właśnie.
No i teraz Marian Ziółkowski. <laughs>
Ale skupmy się może, trenerze, na Marcinie Najmanie i Pawle Trybale, który solidnie trenował.
No. Nie mogę, bo to jest tajemnica trenerska, nie mogę tego zdradzić.
Mówił dzisiaj Marcin Najman o tym, że Trybson najpierw był u trenera, potem były problemy z kasą, odszedł do W C A, tam co się działo, wszyscy wiemy i w końcu wrócił do trenera. Jak się do tego odniesiesz, trenerze?
E, ja, ja powiem w ten sposób. E, miałem, e, jakby powiedzieć, e, w P L M A jakieś tam zawirowania. E, powstały jakieś tam po prostu kłopoty i ja dostałem nowotwór, więc wszystko się naraz, co złe, to się zbiegło. No ja rozumiem, że zawodnicy w większości, którzy żyją z tego, nie mają pieniędzy, idą gdzie indziej. Z jednej strony to rozumiem, z drugiej strony mam jakiś tam żal. No ale tam wrócił, wszystko sobie jakoś tam wyjaśniliśmy i, i jakoś tam nasze stosunki się dobrze układają.
Nowa organizacja, no trener się w niej czuje jak ryba w wodzie.
Znaczy wiesz co, bo jeżeli chodzi tam o, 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 o gale, mówię, takie stricte sportowe, U F C największe na świecie, K S W największe w Europie, P L M A największa ilość gal w Polsce, to są gale czysto sportowe. Tam też się zdarzały freak fighty, właśnie Najman walczył z Pudzianem, był to taki trochę freak fight. Więc, ale wiadomo, że takie organizacje prosportowe nie będą robić takiego śmiesznego M M A. Tutaj walczą bardziej półzawodowcy, którzy też się chcą sprawdzić w M M A, więc w jakiś sposób jest to sport, ale po prostu jeżeli chodzi o wymiar sportowy, jest to na niższym trochę poziomie, ale jest dużo śmiechu i ja jako po chorobie to uważam, że dla mnie to jest wyśmienita jakby organizacja, żeby tu być, dlatego że ja się czuję jak ryba w wodzie, bo się pośmieję sobie tam, powygłupiam się i no wiadomo, że Na, na nowotwór najlepszy jest uśmiech.
Śmiech to zdrowie, a widać, że trener już jest w pełni sił. Takie mam wrażenie. To może była propozycja walki.
Znaczy, znaczy wiesz, to... Znaczy powiem tak, jeżeli chodzi o, <laughs> o moją pełnię siły. Ja ogólnie jestem mega optymistą i ja leżąc w, tam w izolatce, gdy byłem chory, gdy już prawie umierałem, byłem optymistą, że będę zdrowy i będzie okej. Ale e, moje zdrowie po tym nowotworze już naprawdę nie jest takie samo. To, że mam pięćdziesiąt lat, jakbym nie przeszedł tego nowotworu, mógłbym zaryzykować walkę. Chociaż pięćdziesiąt lat to nie jest czas na, e, na walki. Ale po tym nowotworze naprawdę ja y, mam czas, y, na przykład mam, mam siłę, żeby dwie, trzy minuty powalczyć, a tu trzeba walczyć y, dziewięć minut, a w zawodowstwie trzeba walczyć piętnaście minut, więc nie ryzykowałbym ośmieszenia. Oczywiście jakby mnie ktoś zaatakował, mam takie sztuczki, żebym sobie dał radę, ale, ale co, a, a, tam balacha, balacha, mam swoje sztuczki, ale chodzi o to, ja zawsze na cwaniactwie używałem różnych w samoobronie rzeczy, używałem, do, do, na razie, e, używałem tam różnych elementów, trenowałem też kombaty, różne sporty walki, więc ja wiem, e, ile, jak dotąd wsadzić palec w oko na przykład, albo ścisnąć komu jaja mocno.
Latająca balacha jakaś?
E, po prostu e, pewne rzeczy mam opanowane odruchowo, ale to jest M M A i tu nie wolno takich brudnych sztuczek.
Poleciał Marcin Najman, szkoda, chcieliśmy z nim porozmawiać. Jakiś taki nie w sosie się wydaje, tak mi się wydaje, że uciekł. To znaczy uciekł, po prostu pojechał do domu, może tak.
No wiesz, jakbyś dostał wino, e, Najman, że szybko klepie e, i tak jakby powiedzieć, e, Trypson by ci cisnął, no nie jest to takie miłe, tak? E, więc no, Marcin Najman zawsze jest tym bardziej nielubianym, tak? No i to jest taka jego rola, on za to dostaje duże pieniądze, no ale to nie jest takie do końca miłe, no.
W pełni zdrowia jest Marcin po tej kontuzji? On walczył kiedy? osiem dni temu, tak?
E, podobno sześć czy osiem razy się podciągnął. E,
No widziałem, ale to takie niepełne było.
może jak będą zdrowy, też takie robi niepełne, no. Po prostu taka technika. No nie, nie, ja, ja, ja nie wiem, e,
Czy on udał tam tą kontuzję może? Jak to jest?
ja <laughs> nie wiem, nie, nie wchodzę w niego, nie jestem jego trenerem, e, nie wchodzę w jego przygotowania. Ja się cieszę, że podjął walkę, że e, będzie, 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 e, co to było? Jak to było? Będzie leżał, będzie bity, będzie płakał. I w to idźmy.
Ale trochę się wściekł dzisiaj Marcin, jak Paweł z tym krzesłem wyskoczył. To było celowo? To on faktycznie go tam chciał uderzyć? Jak to wyglądało z perspektywy trenera?
Eee, tam to, to gra, chciał go przestraszyć, zrobić, wiesz, to Trypson nie potrzebuje krzesła, to tylko było takie e, po prostu rozgrywki psychologiczne, ale, ale, ale wiesz, ale e, moim zdaniem Trypson e, da radę nawet z jedną ręką, więc e, Ja, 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 ja za, stoję przygotowaniami. Ale to jest M M A i wszystko się może zdarzyć.
Wszystko się może zdarzyć. Ale a propos tej jednej ręki, faktycznie Trypson ma jakąś kontuzję, czy to zrobił dla żartu?
No nie, tylko chciał dla żartu, chciał pokazać, że e, równe szanse są.
Dla żartu. Trenerze, na koniec, ostatnie pytanie.
Ty, ktoś mi zakosił te... E, ale nie, ta, o, nie mam tego e, od e, temblaku.
Tutaj leżą wszystkie rzeczy.
Mogę sobie na kundę odskoczyć, czy nie? Czy zrobię wywiad i poszukam sobie?
Poszukamy, najwyżej dogramy.
Dobra. Tak? To co?
Trenerze, to już na, na koniec może, ale to zaraz, na koniec z temblakiem stoi tam Krystian Pudzianowski.
Doskoczę? Na koniec. Dobra. No.
No po walce Szymona z Pudzianem chyba trener chciał przeprosić, czy się przywitać, on powiedział, że
No. Znaczy wiesz, ja, ja chciałem, znaczy wiesz, to było tak, że ja chciałem tam powiedzieć, że okej, już jest po tym, że to koniec, no nie? No to jak jeżeli, wiesz, ja przez trzy miesiące tam gadałem, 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 ktoś się mógł wkurwić i ja, ja to rozumiem, że był zły, szczególnie, że brat ma poważną kontuzję, a więc ja tam nie, ja ich przeprosiłem, że już nie będę tego. Fajnie bym widział, jakby wygrał Najman z, z tym. Znaczy nie Najman, tylko Trypson z Najmanem i później na przykład Krystian z tym, z Słodkiewiczem, to bym widział Trypsona przeciwko Najman, temu, Pudzianowi.
okej, ale to zupełnie inna kategoria wagowa.
Nam to nie przeszkadza, to, to jest free, free fight, więc, okay. Więc myślę, że to by była fajna walka.
No dobra, to wszystko ode mnie, to co, biegniemy po temblak, coś z nim robimy jeszcze, czy...
Tak, nie, nie, to ten blak gdzieś zostawiłem, tylko kurde, boję się, żeby mi ktoś nie zakosił, bo to taki cenny...
No to wyjdzie, wyjdzie Trypson, yy, będzie miał wszystkie sprawne ręce.
No tak, to będzie, to będzie straszne.
To będzie straszne. Trenerze, wielkie dzięki.
Dzięki. A, a jak konferencja?
Bardzo mi się podobała. Nie byłem nigdy na takiej, więc sporo uśmiechu, bo to coś innego, także zawsze jakieś takie pozytywne emocje.
Tak? Tak, tak, tak. No, no dziękuję.